Na Z jak zdrowie, mama brzuszek i my zaprasza Bebiko dwa. Audycja zawiera lokowanie produktu.
Z jak zdrowie. Zaprasza Iwona Kutyna.
Z jak zdrowie, Iwona Kutyna. Dzień dobry, kłaniam się nisko. Razem ze mną dzisiaj Katarzyna Rabenda, psycholog, psychoterapeutka. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Dzisiaj zajmiemy się mamami, bo mama też jest ważna. Może nikt o tym nie myśli. Mama zwłaszcza pewnie o tym nie myśli, ale powinna o sobie w, w, w chwilach wyjątkowych, czyli kiedy na świecie pojawia się jej dziecko, ona jest skupiona na nim, siebie spycha na plan, delikatnie mówiąc, dalszy, a później nagle się okazuje, że budzi się z ręką w nocniku, bo myśli, kurczę, co poszło nie tak? <laughs> Może upraszczam, ale chyba tak bywa.
Czasem tak bywa i to prawda i zgadzam się z tobą, że warto, żeby mama o sobie pamiętała. Nie tylko wtedy, kiedy na świat przychodzi <laughs> dziecko, ale w ogóle, żeby o sobie pamiętała, nawet kiedy to dziecko jest starsze. Bo jeżeli mama o sobie nie pamięta, no to tak naprawdę często mamy do czynienia z no, różnymi tutaj pewnie scenariuszami, ale jednym z nich jest taki, w którym gdzieś na tym początkowym etapie ona siebie obsadziła w tej roli koordynatorki wszystkiego, opieki nad niemowlęciem, tak, domu, później oczywiście chce też wrócić do na przykład kariery zawodowej, czy być nadal też w tych innych rolach życiowych, przyjaciółki, córki.
Zarządca.
No i jeżeli ona naprawdę chce być w tych wszystkich rolach na sto procent, to się po prostu zwyczajnie nie da. I
Wcześniej czy później się, mówiąc kolokwialnie, wyłoży.
wyłoży, mówi się o wypaleniu rodzicielskim, więc no tutaj rzeczywiście konsekwencje takiego podejścia bardzo wymagającego do samej siebie, no nie są zbyt fajne.
Mhm. Ale czy to nie wynika z tego, że takie są społeczne oczekiwania, że właśnie ta matka Polka to jest ta taka super bohaterka, tak? Że ona od wszystkiego, ona ze wszystkim sobie doskonale poradzi i w ogóle nie ma kryzysów. To nie ma miejsca na jakiekolwiek załamanie w żadnej z tych przestrzeni, bo ona daje radę.
Mm. Właśnie tak jak mówisz, ja bardzo nie lubię tego określenia matka Polka tak naprawdę, bo ono też sugeruje, że nie tylko ona daje radę, ale ona się nie skarży. Ona w ogóle nie może tutaj zabrać głosu, że jest źle, no bo przecież to macierzyństwo to jest tutaj zwieńczenie, że tak powiem, kobiecych pragnień i potrzeb i całościowo ona się powinna zrealizować w tej roli, a wiemy, że tak nie jest.
Mhm.
No, ty czy ja możemy łączyć rolę zawodową też z różnymi innymi rolami w życiu i nie uważam, że kobieta, która zostaje mamą, to już ma się tylko jakoś tutaj ograniczyć do tej jednej życiowej roli i się w tym spełniać, bo może oczywiście wyobrazić to sobie zupełnie inaczej.
Mhm. No ale też po, po, powiedzmy, że są mamy, które, czy kobiety, które decydują się na to, że, że ich rola życiowa to jest to, że jestem w domu, zajmuję się rodziną, prawda?
I w porządku, jeżeli to jest właśnie, jeżeli to jest twoja decyzja, z którą jesteś szczęśliwa, to nic nam do tego i świetnie, że takie osoby są i to nie jest o tym, żeby oceniać, czy coś jest lepsze, czy coś jest gorsze, ale żeby też pozostawić sobie miejsce i przestrzeń na to, żeby w tej kwestii podejmować decyzje.
Tylko jeżeli to jest jej wybór. Mhm. Tak jest.
Decyzje w zgodzie z samą sobą, a nie decyzje, które wymagają aprobaty męża, rodziców, nie wiem, środowiska, społeczeństwa, bo my szukamy trochę tego potwierdzenia, bojąc się tak naprawdę polegać na naszych potrzebach i na tym, co nam gdzieś tam w duszy gra, że ja jednak chcę coś więcej niż tylko być mamą i szukamy tej aprobaty na zewnątrz.
Tak.
Czy ktoś mi na to pozwoli, czy ktoś powie, że to jest w porządku, czy ja tak mogę, a nie ufamy sobie, że tak, to jest w porządku. Jeżeli ty czujesz, że tego potrzebujesz, to to jest w porządku.
Jak taka młoda mama, młoda stażem mama e, może zadbać o siebie, kiedy właśnie jest taka przeciążona, ma nowe zupełnie <laughs> doświadczenie, bo w przypadku na przykład pierwszego dziecka e, wiele rzeczy no nie jest w stanie ogarnąć, a, a jeszcze, a gdzie ja mam tu pomyśleć o sobie, nie wiem, chodzi w powyciąganym dresie po tym domu i <laughs> uciapana jedzeniem dziecka i tak dalej.
Tak. Klasyka gatunku.
I tak. Dokładnie. To taki obraz oczywiście stereotypowy, ale jednak gdzieś tam w głowie mnie się pojawia.
<laughs> Jasne.
No to jak ona sobie może poradzić, żeby jednak pomyśleć o sobie, żeby jednak ta, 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 ta maska tlenowa, która w tym samolocie spada, była przede wszystkim właśnie dla mnie, a nie dla innych wokół.
No ja myślę, że jedną z takich ważnych kompetencji młodej mamy, ale w ogóle młodego rodzica, no i nie tylko rodzica w zasadzie. Ważna kompetencja to jest umiejętność proszenia o pomoc, bo my naprawdę zamykamy się w takim podejściu ja sama i wszystkie te Zosie Samosie tutaj, dwie ręce na pokład po prostu i one tam zasuwają z tymi wszystkimi obowiązkami i czasem nawet ten tata gdzieś się z boku pojawia, ale ona oczywiście mu zaraz powie, że nie teraz, nie tak, że w ogóle ta pomoc to jest nie taka, jakiej ona potrzebowała, albo jeszcze jedna strategia, z którą często się spotykam u mam, domyśl się.
Mhm. Mhm.
Czyli ona się tam frustruje po prostu, wszystko na mojej głowie, ale on ma się domyślić, on ma wykazać inicjatywę po prostu.
Mhm.
No i ten pan nawet szczerze mówiąc, jeśli chce się domyślić, to nie ma żadnej gwarancji, że on się domyśli dokładnie tego, czego ona potrzebuje.
Mhm.
Jak mówimy o tym jak, no to właśnie na początku, jak zadbać o siebie, może mama, no to prosić też o tę pomoc, prosić o to, żeby mm, mówić o tym w ogóle, że ona tej pomocy potrzebuje, że jest z czymś ciężko, że czegoś jest za dużo. No i planować jakiś taki możliwy do zrealizowania podział obowiązków, bo oczywiście dziecko pojawia się na świecie, ale etat mamy to nie jest taki etat, który się kończy po ośmiu godzinach.
Mhm. Mhm.
I później, i później to dziecko dokładnie już się samo grzecznie sobą zajmuje, tylko on trwa cały czas.
On się nie kończy. Tak jest.
I czasem jest tak, że tato, który wraca z pracy, on mówi, no ale ja już w pracy byłem.
Tak.
Ja już dziękuję.
Dajcie mi spokój.
Tak.
Chcę odpocząć.
No i też warto, żeby ten partner sobie trochę posprawdzał, jak to jest.
Mhm.
Czy, czy to jest tak, że no, on ma przestrzeń na to też, żeby, i czy on rozumie to, że po tych ośmiu godzinach, jak on wraca do domu, też warto by było, żeby on się opiekę.
Ale czy ty też pytanie, czy on będzie na tyle czujny yy, i czy powinien być, żeby zorientować się, że na przykład z tą jego partnerką czy żoną coś się dzieje, że, że coś jest nie halo, że jest jakiś problem.
Wielu mężczyzn myślę, że to zauważa rzeczywiście, bo jeżeli mówimy na przykład o depresji poporodowej, no to to jest coś, różnie bywa oczywiście, bo tutaj bym powiedziała, to zależy, każdy z nas będzie mógł mieć w tym obszarze trochę inaczej, ale to jest zmiana, którą często widać, że no pojawia się taka anhedonia, pojawia się nieumiejętność jakoś odnalezienia się czy cieszenia się tym macierzyństwem.
Mhm. Tak.
Czasami jest tak, że trudno w ogóle wstać z łóżka, więc no sygnały są, które można zobaczyć. Na szczęście też w tej kwestii akurat tutaj media społecznościowe, uważam, zrobiły świetną robotę, bo pokazały, że to może wyglądać różnie, że to jest częste zjawisko.
Tak.
No i też dają taki kierunek, co wtedy zrobić, bo wtedy należy po prostu już szukać pomocy.
Ale to też nie, nie masz takiego poczucia, że to są trendy, jeżeli chodzi właśnie o te social media, które pokazują, no bo wiadomo, że tam generalnie wszystko ma być pięknie i ładnie, że jestem taką cudowną mamą, która wyglądam jak milion dolarów, obok ma ślicznego synka czy córeczkę i w ogóle piękny, duży dom.
Mm.
E, Ale bywają takie, mam poczucie, trendy, kiedy pojawia się nagle ta mama właśnie w tym powyciąganym t-shircie, bez makijażu, która pokazuje, jak wygląda <laughs> realne życie tej młodej mamy. Ale to są takie momenty, pojawiają się takie fale i one znikają. Może się mylę, ale mam takie wrażenie, że, że tak to trendowo gdzieś tam się po, w tej przestrzeni pojawia.
Ja się bardzo cieszę, że one się pojawiają. <laughs> Nawet jeżeli one się pojawią jako fala, czy ktoś, nie wiem, pomyśli przez moment, że to był dobry pomysł, żeby się podzielić tymi kulisami, a nie tylko tą sceną.
Na chwilę. Mhm.
To super, bo może jakaś mama na to trafi i powie, o, to u mnie jednak nie jest tak, nie wiem, inaczej, źle, gorzej.
Mhm.
Natomiast musimy mieć świadomość tego i stąd naprawdę bierze się duża krzywda, szczególnie wśród tych debiutujących młodych mam, które, no umówmy się, jak w jaki sposób one miały się też przekonać o tym, jak to będzie, bo one dużo rzeczy być może naprawdę przeczytały, zobaczyły i tak dalej, ale życie przyszło i okazało się, że trochę inaczej to jednak jest.
Tak. Weryfikuję.
No i jeżeli one porównują swoją codzienność, te nieprzespane noce, te kolki, ten dres, do ułamka, który ktoś pokazuje na Instagramie na przykład, to pamiętajmy, że my jesteśmy bardzo niesprawiedliwi w tej kwestii dla siebie, no bo my porównujemy całość do wycinka.
Mhm.
Te osoby, które właśnie mają takie insta macierzyństwo, czyli ten piękny dom, te dzieci w tych po prostu białych, koronkowych <laughs> jakichś, nie wiem, bodziakach i ta mama taka po prostu z tym make-upem się przecież budzi rano, no to one też pokazują jakiś kawałeczek, tak?
Mhm.
Co nie znaczy, że one mają nieprzy-, nie mają nieprzespanych nocy, czy nie mają kłopotów na etapie, nie wiem, rozszerzania jadłospisu, czy nie mają konfliktów w małżeństwie. To znaczy, że one się tym nie dzielą. Dzielą się tylko tym fragmentem, no bo umówmy się, to jest też coś, po co my na tego Instagrama wchodzimy. My chcemy oglądać to, co jest ładne, nie?
Mhm. A czy my jesteśmy, znaczy, czy mamy są w stanie y, jakoś, ym, to nie chodzi o to, żeby tak zaplanować taki schedule, wymyśleć, żeby do minuta do minuty, co ja mam robić, ale spróbować sobie stworzyć może jakiś, żeby Bo, bo dziecko lubi rutynę, to, to, to już wiemy, zwłaszcza taki maluch.
Mhm. Mhm.
I pod tą, trochę pod tą rutynę, no bo jednak musimy się troszeczkę podporządkować, stworzyć sobie jakiś plan taki działania na dzień.
Jasne, że tak. I to jest
Że te, to jest przestrzeń moja. Choćby nie wiem, co się działo, to jest moja przestrzeń. Chyba że coś bardzo złego się dzieje, ale że tu jest, nie wiem, karmienie, tu coś tam, tu coś tam, ale tu jest nie, że ja idę i myję okna, tylko ja idę i zajmuję się sobą.
jasne, że tak i masz rację, warto planować czas dla samej siebie. Tutaj znowu świetne pole do y, popisu <laughs> dla innych opiekunów, bo są rytuały, o których mówisz, które możemy z pełnym sukcesem zaangażować drugiego rodzica, czy zaangażować, nie wiem, babcię.
Mhm.
Na przykład ojcowie świetnie się sprawdzają jako te osoby, które kąpią maluszki, dlatego że oni mają po prostu fizjologicznie większą dłoń i to dziecko się pewniej czuje wsparte na takiej dłoni, więc kąpiel to może być, że tak powiem, działka taty.
Mhm. Mhm.
Mamy często mają coś takiego, że mówią, o kurczę, dobra, ale to zajmie, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, to dziesięć piętnaście minut to mi nie załatwi tych deficytów snu, które ja już sobie zgromadziłam przez ostatnie dwa miesiące, tak?
Mhm.
To nic nie zmieni. Zmieni. dziesięć piętnaście minut. Ja nie mówię, że to oczywiście będzie tak, że nam wyzeruje ten licznik zmęczenia.
Ale dużo pomoże. Mhm.
Oczywiście, że tak. Tylko żebyśmy to dziesięć piętnaście minut, tak jak wspomniałaś, wykorzystali dla siebie.
Mhm.
Nie na to, żeby ogarnąć kuchnię, nie na to, żeby wyparzyć butelki, nie na to, żeby wyprasować, nie wiem, ubrania czy cokolwiek innego zrobić, co będzie o domu, o innych, o dziecku, tylko żeby te dziesięć piętnaście minut to było o nas.
Mhm.
I wtedy tak.
A czy taka mama jest w stanie oderwać się tak myślami zupełnie od tego, co nas otacza? Czy tak się wyłączyć, że no nie, że zapomni o swoim dziecku, ale ja mam coś takiego, że wydaje mi się, że o czymś myślę, myślę, po czym, nie wiem, pół dnia później się orientuję, o, nie myślałam o tym przez pół dnia.
Mhm.
Jakiś problem na przykład, który mam, prawda?
Mhm.
Czyli gdzieś tam rzeczywistość czy rzeczy, którymi się zajmowałam, pozwoliły mi na to, żeby o tym problemie na chwilę chociaż zapomnieć. I czy mamy są w stanie w ogóle, bo są tak nastawione jednak na swoje dziecko, wyłączyć się, bo to może też by trochę im pomogło, że skupić się zupełnie na czymś innym.
Masz rację i możemy sięgać tutaj, no, bo to, o czym ty opisałaś, to jest takie trochę mm, zapomnienie się w realizowaniu innych rzeczy, prawda?
Tak, to, to nie jest rzucanie problemu, prawda?
Czyli tak, ale to jakby nie było twoje intencjonalne działanie, tylko to się stało przez to, że twoje myśli skupiły się na innym zadaniu.
Tylko po prostu wyłączam na chwilę. Tak. Mhm.
A możemy to robić naprawdę celowo. Możemy sięgać po takie techniki jak mindfulness, medytację, gdzie naprawdę podążamy za pewną instrukcją i celowo skupiamy się na czymś innym, na przykład na oddechu. Oddech jest narzędziem, które mamy zawsze przy sobie, z którego warto nauczyć się korzystać. Bardzo go uważam, nie doceniamy w tym obszarze, bo oddech fantastycznie pozwala nam się wyregulować, więc możemy sięgać jak najbardziej po takie narzędzia, nie tylko kiedy mamy trudne chwile w macierzyństwie, ale w ogóle.
Um, Czy można być, znaczy jak sobie mamy powinny to gdzieś tam <laughs> wbijać do głowy jednak, że będąc, nie będąc idealną według tego świata zewnętrznego, może być wystarczająco dobrą mamą. Znaczy, że zdaję sobie sprawę, że kurczę, no nie jestem taka jak ta pani z Instagrama, albo nie spełniam oczekiwań mojej <laughs> teściowej, ale ja wiem, że robię wszystko najlepiej jak potrafię dla mojego dziecka i dbam o nie i dbam o siebie też w tym wszystkim i że, i, i że jest dobrze.
I to jest kluczowe, o czym właśnie powiedziałaś, bo trochę twoje pytanie zawierało odpowiedź. Jeżeli ja wiem, tak, jeżeli ja wiem, że ja jestem wystarczająca, że jestem obecna, że to dziecko może na mnie liczyć, że jestem blisko, że jestem gotowa na różne jego emocje, że jestem gotowa na różne kawałki tego macierzyństwa, te lepsze i te gorsze.
<laughs> Pytanie z tezą.
No i właśnie teściowa ma swoje oczekiwania, mąż może mieć swoje i świat wobec mnie też może mieć jeszcze inne, ale ja jestem przy tych moich. Ja chcę spełniać swoje własne potrzeby. Właśnie, może to też jest klucz, żeby nie myśleć o sobie tylko jako osobie, która mm, musi i powinna, ale przejść trochę w ten obszar chcę i mogę.
Mhm.
Wybieram. Nie robię sobie presji, tylko podążam za sobą, za swoimi potrzebami, słuchając siebie, uważając na siebie i jak mamy by były dla siebie choć trochę tak troskliwe, jak są dla swoich dzieci, to byłoby super.
Oj, oj, tak. I jeszcze na koniec tak sobie myślę, że y, chyba warto, żeby pamiętały o tym, że y, fakt, że stały się mamami, nie znaczy, że zatraciły siebie i swoją osobowość, że się stały kimś zupełnie innym, bo pewnie część kobiet tak myśli, że tamta ja to już mnie nie ma i to już nigdy nie wróci i tak dalej, i tak dalej.
No pewnie. Znaczy wiesz, myślę, że po części jest w tym kawałek prawdy, bo tamta ja już, <laughs> tak, już nie wróci, ale będziesz inną osobą.
No tak, no bo jest nowa rzeczywistość, tak.
Znaczy może osobą nie, ale no właśnie, jest jakiś nowy obszar w twoim życiu, tak? Co nie znaczy, że te wszystkie wcześniejsze przestały istnieć. Możesz je po prostu zbudować w jakimś innym, w tej rzeczywistości możliwym kawałku, takim, który będzie dla ciebie satysfakcjonujący, ale absolutnie no to nie jest tak, że się nagle zredukowałaś do tej jednej życiowej roli mamy i już po prostu nie powinnaś e, nigdzie tam się rozglądać indziej, zapomnieć o samorozwoju, samorealizacji, w ogóle swoje potrzeby, tak jak wcześniej mówiliśmy, ustawić gdzieś tam na szarym końcu, bo przecież najpierw dziecko i inne rzeczy.
Mhm. Drogie panie, myślimy o sobie przede wszystkim. Eee, syn czy córka jest, są osoby, które się <laughs> także nią zajmą, więc wszyscy razem damy radę. Kasiu, bardzo dziękuję ci za to spotkanie.
Dziękuję.
To była olbrzymia przyjemność posłuchać ciebie, co sądzisz na ten temat. Mam nadzieję, że mamy i rodzice, którzy nas słuchali, także skorzystają. Katarzyna Rabenda była razem z nami. Dziękuję ci pięknie.
Dziękuję.
To było Z jak zdrowie. Słuchaj też na player radio zet kropka p l i oglądaj na YouTubie.
Dowiedz się więcej o produktach Bebiko dwa na stronie babyclub kropka p l. Audycja zawierała lokowanie produktu. W audycji lokowano Bebiko dwa należące do Nutricia Polska Spółka z o o.